Już można? Witam serdecznie Państwa po przerwie. Kolejny. Słychać, słychać? Teraz. Jeszcze? Coś sprzęt wysiadł. Mhm. Już chyba można, tak? Witam serdecznie Państwa po przerwie. Kolejny punkt naszych obrad to podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2020. Proszę Panią Skarbnik o wprowadzenie, bo zmieniły się.
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym został otwarty przetarg na modernizację pomieszczeń po kotłowni w budynku zespołu szkół nr 2 na potrzeby siedziby PDPR-u i najtańsza oferta jest o 100 tysięcy droższa od środków zabezpieczonych na to zadanie w budżecie i zgodnie z dzisiejszą decyzją zarządu powiatu prosiłabym o zaakceptowanie zmian jeszcze w tym projekcie budżetu, zmniejszenie w rozdziale 801.95 paragraf 605.0 o 100 tysięcy złotych i wprowadzenie tych środków do rozdziału 801.17 Szkoła zawodowa, szkoły branżowe, paragraf 605.0 zwiększenie o 100 tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo.
Także ogólna kwota środków przeznaczonych na modernizację siedziby to będzie 600 tysięcy złotych.
Ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Pani, proszę bardzo, pan radny Jan Mazurek.
Środki z specjalnego środka do starostwa, żeby oni wykonywali inwestycje, a tutaj akurat pani dyrektor ma wykonywać tą inwestycję w zespole szkół branżowych. Czym jest podyktowane, że jedni muszą, a drudzy nie.
Podyktowane jest to tym, że do kotłowni specjalnego ośrodka, jeżeli
17 grudnia 2020 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2020. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały?
Dziękuję bardzo. Zamykam głosowanie. Za uchwałą opowiedziało się 14 radnych z 14 obecnych na dzisiejszej sesji. Uchwała została przyjęta głosem 14 radnych. Dziękuję bardzo. Kolejna uchwała Rady Powiatu w sprawie wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego. Również poproszę panią skarbnik o wprowadzenie do uchwały. Również nastąpiły zmiany.
Proszę Państwa, zmiany w uchwale dotyczącej wydatków niewygasających. Jedna jest pokłosiem właśnie tej zmiany, która została przed chwilą omówiona, w związku z tym, że te środki stanowią jeden z elementów uchwały i będą wydatkowane do 30 czerwca 2021 roku. W materiale, które Państwo otrzymaliście drogą elektroniczną, była kwota 500 tysięcy złotych, teraz mamy 600 tysięcy złotych na to zadanie. To jest w punkcie trzecim, punkt B. Oprócz tego zmiany, które były omawiane już na komisji, które Państwu informowałam, wprowadzenie zadania wydatki inwestycyjne w kwocie 7380 w drogach na wykonanie dokumentacji przebudowy odprowadzenia dróg oraz zmiana na modernizację ciągów komunikacyjnych oraz klas w zespole szkół technicznych, etap trzeci, czyli parter, zmiana 650 tysięcy na to zadanie. To jest też wynik rozstrzygniętego przetargu.
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa ma jakieś pytanie do pani skarbnik? Jeżeli nie ma pytań, nie wiem, zdalnie też nikt nie ma, nie widzę. Także uchwała Rady Powiatu Międzychodzkiego z dnia 17 grudnia 2020 roku w sprawie wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego 2020. Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały?
Zamykam głosowanie. Dziękuję bardzo. Za tą uchwałą również na 14 obecnych radnych opowiedziało się 14 radnych, głosowało za. Uchwała została przyjęta 14 głosami. Kolejna uchwała Rady Powiatu Międzychodzkiego z dnia 17 grudnia 2020 roku w sprawie przyjęcia od wojewody wielkopolskiego zadania publicznego z zakresu administracji rządowej. Ta uchwała była omawiana na posiedzeniu ostatniej komisji. Uzyskała od Państwa pozytywną opinię. Kto z Państwa ma jakieś pytania co do uchwały? Jeżeli nie ma pytań, zarządzam głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Zamykam głosowanie. Dziękuję bardzo. Za tą uchwałą również na 14 obecnych radnych opowiedziało się 14 radnych. Uchwała została przyjęta jednogłośnie 14 głosami. Kolejna uchwała Rady Powiatu Międzychodzkiego z dnia 17 grudnia 2020 roku w sprawie powierzenia zadań publicznych w zakresie bieżącego utrzymania dróg powiatowych w 2021 roku. Ta uchwała również była przez Państwa pozytywnie zaopiniowana na posiedzeniu komisji. Ale kto z Państwa ma jakieś pytania, może jeszcze o coś chce zapytać? Dziękuję bardzo. Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Zamykam głosowanie. Dziękuję bardzo. Ta uchwała również została przyjęta jednogłośnie na 14 obecnych radnych. 14 zagłosowało za przyjęciem tej uchwały. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Interpelacje i zapytania radnych. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pan radny Julian Mazurek.
Mam pytanie do pana starosty, czy SKO wypowiedziało się już w sprawie drugiej decyzji starosty Międzychodzkiego, nie starosty, Zarządu Powiatu Międzychodzkiego w sprawie zjazdu na działkę pana Czajczyńskiego, dobrze mówię? Chyba dobrze mówię, chociaż to jest pełnomocnik właściciela działki. Jakie jest rozstrzygnięcie i czy to rozstrzygnięcie mógłbym dostać do wiadomości ksero tego?
Myślę, że na to pytanie to ja mogę odpowiedzieć, bo właśnie wpłynęło pismo od pani Marty Biniaś. To pismo wpłynęło, tutaj jest sygnatura 15 grudnia, to chyba było dzisiaj, dopiero dotarło do biura rady, czyli 16. I to jest w zasadzie nie byliśmy w stanie, miałem to zrobić na końcu, nie byliśmy w stanie się do tego odnieść i wszyscy Państwo otrzymacie to pismo na drogą mailową do wglądu. I myślę, że tutaj będziemy tą sprawą na pewno zajmować się w terminie najbliższym, jaki nam się uda tutaj. Także to pismo zostanie na pewno przez Państwa, znaczy na pewno Państwo otrzymacie to pismo i na pewno będziemy nad tym, zajmiemy się tym właśnie tą kwestią. Tak, proszę bardzo.
Bo to pismo, to ja nie wiedziałem, że jest jakieś pismo od strony, ale oprócz tego chciałbym decyzję Samorządowego Kolegium Odwoławczego.
A rozumiem, proszę bardzo. Tak, proszę bardzo, panie mecenasie.
Panie Przewodniczący, Panowie Starostowie, Szanowni Państwo. Samorządowe Kolegium Odwoławcze uchyliło decyzję starosty międzychodzkiego i przekazywało ją do ponownego rozpoznania. Co takie może znaczące jest w tej sprawie to, iż rozminęły się tak naprawdę pisma dotyczące przekazania skargi do Samorządowego Kolegium Odwoławczego, a rozstrzygnięcia przez organ drugiej instancji, czyli tym samym Samorządowe Kolegium Odwoławcze nie wzięło pod uwagę skargi złożonej przez odwołujących. No nie jest jakby to w tej chwili miejsce na analizę orzeczenia Samorządowego Kolegium Odwoławczego i dalszych działań, jakie powinien organ pierwszej instancji podejmować przy rozstrzyganiu tej sprawy. No ale mogę powiedzieć, że w sprawie zostanie powołany dowód z opinii biegłego, który powinien być no, jednym z kluczowych dowodów do rozstrzygnięcia tej sprawy. Jeśli jakieś pytania jeszcze są, to proszę.
Proszę bardzo.
No ja nie chcę ciągnąć, panie przewodniczący, ja nie chcę ciągnąć tej dyskusji, bo nie o to chodzi.
Proszę, proszę, proszę bardzo.
No to, że się rozminęły, to przecież wiedzieliśmy od początku, że się rozminą, panie mecenasie, bo tak one były wysyłane. Natomiast chodzi mi o to, żebym się zapoznał z tym dokumentem, co tam w nim pisze. No i chcę przypomnieć, że wypowiedź tutaj pana wicestarosty była taka, że jak samorządowe kolegium jeszcze raz wróci to do rozstrzygnięcia, to wynik dla strony będzie pozytywny ze strony zarządu. Teraz się z tego jakby wycofujemy. To były słowa tutaj na sesji, jak był pan Czajczyński.
Nie, nie. Tak, można jeszcze, panie przewodniczący?
Proszę bardzo.
No nie sądzę, że to było akurat takie pewne, że pisma nasze się rozminą. Trzeba byłoby zwrócić uwagę na datę wydania orzeczenia przez organ drugiej instancji, że ona jest 2 tygodnie wcześniejsza przed datą wysyłki. No, a ponadto no, procedowanie przez organ drugiej instancji jest no, kilkumiesięczne i nie bylibyśmy w stanie, no nikt nie byłby w stanie przewidzieć, kiedy tak naprawdę organ drugiej instancji to rozstrzygnie. A co do merytorycznych przesłanek wydawania w tej chwili przez nas orzeczenia jako przez organ pierwszej instancji, no ja nie chciałbym niczego przesądzać, dlatego w sprawie zasięgniemy wiadomości specjalnych, czyli opinii biegłego, no i dopiero po tym dowodzie będzie możliwe rozstrzyganie. A postępowania w tej sprawie, no moim zdaniem są jawne i ja nie widzę żadnych przeszkód, żeby udostępniać oczywiście rozstrzygnięcia zarówno pierwszego organu pierwszej instancji, jak i drugiej instancji. To tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze do tej kwestii ma jakieś pytania? Jeżeli nie, to kolejny punkt naszych obrad to wolne wnioski, informacje i sprawy bieżące Rady. Chciałbym może tutaj na wstępie, znaczy na początku, przy okazji tego punktu złożyć szczególne gratulacje panu Danielowi Kozubowskiemu, radnemu Rady Powiatu Międzychodzkiego. Z radością otrzymaliśmy wiadomość o narodzinach waszego synka. Nie wiem, czy państwo wszyscy wiedzieliście o tym. Gratulujemy wam z całego serca. I radni Rady Powiatu Międzychodzkiego wraz z wicestarostą Waldemarem Górczyńskim. Także gratulacje jeszcze dla pana Daniela.
Dziękuję Państwu.
Nie słyszymy. Dla żony oczywiście, bo tutaj jest, to zasługa była po 50 do 50. <laughs> Także przepraszam, ale kolejna rzecz, którą chciałem tutaj, mamy dzisiaj okres przedświąteczny, no sytuacja epidemiczna jaka jest, taka jest, nic tutaj na to wpływu specjalnie nie mamy. Chciałbym złożyć wszystkim serdeczne życzenia, życzyć wszystkim zdrowych, wesołych, spokojnych świąt w gronie rodzinnym, jak najwięcej spokoju przede wszystkim i myślę, że jak najwięcej dni szczęśliwych, przede wszystkim zdrowia, bo to jest najistotniejsze. Człowiek się o tym czasami dowiaduje w momencie, kiedy nie docenia pewnych rzeczy, także nie chciałbym się tutaj powtarzać. Wszystkim jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jeżeli mogę prosić o pozostanie po sesji na chwileczkę.
Dziękuję bardzo. Wobec wyczerpania punktów naszych obrad zamykam posiedzenie 25. sesji Rady Powiatu Międzychodzkiego.